Plemiona Rubena i Gada. Księga Liczb, trzydziesty drugi rozdział od pierwszego do czterdziestego drugiego wersetu. Izraelici zamieszkiwali tereny, które odebrali swoim wrogom. Krainy Jezer i Gilead idealnie nadawały się na hodowlę bydła, dlatego zainteresowali się nimi Rubenici i Gadyci, którzy posiadali ogromne stada zwierząt. Tak bardzo podobały im się ziemie na wschód od Jordanu, że ich przedstawiciele poszli do Mojżesza i powiedzieli: chcielibyśmy tu zostać i wziąć ten obszar w posiadanie, zamiast wchodzić do Kanaanu. A co z pozostałymi? Zapytał przywódca. Pójdziecie z nimi, żeby walczyć o Kanaan? Będą zawiedzeni, jeśli ich opuścicie. Wtedy oni przyrzekli: zbudujemy miasta dla naszych rodzin i zagrody dla zwierząt, a potem dołączymy do was i pomożemy zdobyć Kanaan. Nie wrócimy do naszych domów, dopóki ziemia obiecana nie będzie wasza. Mojżesz zgodził się na to. W ten sposób potomkowie Rubena i Gada, a także połowa rodu Manasesa otrzymali ziemię, która należała do Sichona, króla Amorytów, oraz do Oga, króla Baszanu. Osiedlili się w miastach na wschód od Jordanu i uczynili ten obszar swoim domem.